Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu Audi RS6. I to nie jest byle jakie RS6, bo to jest wersja GT, czyli szczyt szczytów, najszybsze, najmocniejsze, najdroższe i być może najlepsze RS6 w historii. A przynajmniej taką mam nadzieję z tym ostatnim, bo wszystko pozostałe się zgadza. RS6 GT ma 630 koni, robi setkę w 3,3 sekundy, jest ograniczony do 305 na godzinę oraz kosztuje około miliona złotych. Robi wrażenie. Ale zanim skupimy się na tych wszystkich cyferkach, to porozmawiajmy o wyglądzie, bo jak widzicie, jest o czym. Odmiana GT to seria limitowana do 660 sztuk i każda ze sztuk będzie, a raczej już jest, w jednym z czterech kolorów. Biały Arkona, czarny Mythos, szary Nardo, szary Kronos oraz brązowy Madeira. Tak, wymieniłem 5 barw, no ale są dwa szare, więc policzyłem je jako jeden kolor. Ale co więcej, dla białego, szarego oraz czarnego lakieru jest możliwość zamówienia okleiny. I na czarnym i szarym okleina jest też w odcieniu szarości i czerni, tak na białym są to kolory czerń, szarość i czerwień, czyli kolory nawiązujące do wyścigowych Audi. Zresztą w ogóle RS6 GT nawiązuje do modelu Audi 90 Quattro IMSA GTO z 1989 roku. I takie kolory i okleina ma właśnie testowane RS6 GT, który moim zdaniem wygląda świetnie. To znaczy, na zdjęciach i na filmikach wygląda to odpustowo, ktoś mi nawet powiedział, że tak dresiarsko jak jakiś tuning Sepka spod bloku, ale na żywo wszystko wygląda naprawdę świetnie, a wisienką na torcie są te białe 22-calowe kute koła. No i GT ma przede wszystkim inny bodykit, bo mamy te dodatkowe wloty, a raczej wyloty powietrza, które o dziwo nie poszerzają auta mocniej niż zwykłe RS6, a to wszystko dlatego, że już zwykłe RS6 jest potężnie poszerzone, a tutaj po prostu przemodelowano to i zrobiono dodatkowe kanały dla powietrza. Wymiary są więc takie same na szerokość i jest to 1,95 m, długość jest nieco większa, bo teraz jest 5 metrów i 18 mm, a zwykły RS6 ma 5 metrów bez 5 mm, czyli niemal 2,5 cm jest krótsze. A także wersja GT jest niższa o 3 cm, bowiem wysokość GT to 1,43 m, a zwykły RS6 ma 1,46 m. I te 10 mm z tego to zawieszenie, które w GT może być gwintowane i możemy je oczywiście sami ustawić. Dostajemy do tego zestaw kluczy i trzeba to oczywiście zrobić na kanale, bo jak widzicie dostęp jest tutaj dość ciężki. Aha, no i jeszcze jedną wisienką na torcie odmiany GT jest ten ogromny spoiler, gdzie zwykła RS6 ma zdecydowanie skromniejszy spoiler.
Zwykłe RS6 jest ładne i bardzo agresywne, ale GT z tymi kołami, wlotami, spoilerem wygląda jak bandzior nad bandziory. Król bandziorów, tak zwany final boss, czyli król RS-ów. Fakt. W tym malowaniu wygląda jak Hot Wheels, ale ja tam lubię resoraki, więc mi się podoba. Wizualnie jest kocur. No i te ciemne, ogromne kominy na tyle, które w środku skrywają nieco mniejsze rurki. Co więcej, nie dość, że te rury wyglądają dobrze, to do tego pięknie brzmią. Ach, cudownie. Potem posłuchamy więcej. Teraz jeszcze warto wspomnieć, że maska, jak i zderzaki są całkowicie wykonane z karbonu. Tak, zgadza się, to jest karbon. Zresztą na masce widać go tutaj, bo to nie jest naklejka. To właśnie prześwituje karbon z tej maski. Tak jak mówiłem, już zwykły RS6 wygląda kozacko, ale to jest jeszcze lepsze. Aha, i te wszystkie karbony oczywiście spowodowały obniżenie masy o całe 15 kg. Zgadza się, auto waży 2075 kg bez kierowcy, podczas gdy RS6 Performance waży 2090 kg, a zwykły RS6 2100. Czyli redukcja skromna i auto nadal jest ciężkie. I nadal tak samo praktyczne, bowiem auto ma taki sam bagażnik o pojemności 548 litrów, czyli dokładnie tyle samo co RS6 oraz RS6 Performance. Jak na tak duże auto, bagażnik nie robi wrażenia, ale i tak jest moim zdaniem bardzo duży i spokojnie się spakujemy całą rodziną. Kufer jest ustawny i ma też drugie dno, ale pod spodem, jak widzicie, no dużo nie schowamy. Są też haczyki na zakupy, gniazdo pod zapalniczkę, boczne przegródki, czy z tego poziomu położymy tylne oparcia. Jak widzicie, mamy też akcesoryjne przegródki, a po położeniu kanapy, no przestrzeń nie jest idealnie płaska. Ale co najważniejsze, już w oddali widzimy coś dobrego. A to coś dobrego to kubły, które mają karbonowe tyły i które wyglądają genialnie. W zasadzie to aż szkoda, że odmiana GT nie jest aż tak hardkorowa jak na przykład BMW M5 CS, gdzie z tyłu były dwa kubły, bo tutaj w wersji GT jest niemal zwykła kanapa. Nadal wygląda świetnie, no ale jak już szaleć, to szaleć. Aha, i te kubły można też zamówić do zwykłego RS6 czy RS6 Performance. Z tyłu, jak widzicie, miejsca jest mnóstwo, zwłaszcza na nogi, ale i na głowę mam sporo przestrzeni, a mam 186 cm wzrostu. Jest podłokietnik z miejscami na napoje, są oddzielne nawiewy, złącza, duży tunel środkowy, który tak naprawdę powoduje, że jest to czteroosobowe auto oraz niestety nie ma gazetowników w tyłach foteli. Ale z racji, że te fotele wyglądają kozacko, to wybaczam.
Zarówno miejsca z tyłu, jak i z przodu mają piękny napis RS6 GT. W ogóle kubły z przodu dobrze trzymają i są zaskakująco wygodne. Bardzo dużo pojeździłem RS6 GT i nawet w trasie fotel nie męczy. No i tak, zgadza się, fotele są manualne. Początkowo myślałem, że chodzi o redukcję masy, ale potem zobaczyłem, że jest dociąganie drzwi, elektrycznie sterowana kolumna kierownicy czy wysuwane głośniki na desce, to zrozumiałem, że jednak musi chodzić o coś innego i tak też jest. Manualny fotel zazwyczaj może być nieco niżej osadzony i dlatego tutaj nie ma elektryki. Na szczęście, jak odpalimy silnik, to zapominamy o tym, że to jest manualne sterowanie. Ach, jak to pięknie gada. W ogóle w RS6 GT jest też ten Emotion Start, czyli trzeba przeklikać na Dynamic przed odpaleniem, a następnie dłużej trzymać starter i wtedy auto przy starcie lekko nam podpierdzi. Fajne. Fajne jest też to, że ten kubeł po stronie pasażera ma Isofixa, więc możemy spokojnie wozić trójkę dzieci. Równie fajna jest też deska rozdzielcza, zwłaszcza w porównaniu do tej, którą dostajemy w nowej A6 czy nowej A5. Tutaj naprawdę czuć tą klasę i kasę. No prawie kasę, bo jest tego Piano Black sporo i ja nie jestem tego zrozumieć i wybaczyć. I to jeszcze na tym tunelu środkowym, gdzie jest numer sztuki, bo GT to wersja limitowana, i tutaj jak widać jest to numer 9. I jak widać też to Piano Black jest już porysowane. Tu powinien być jakiś karbon. Zresztą na desce przed pasażerem też. Dobra, to sprawdźmy spasowanie i pozostałe materiały. No coś tam sobie skrzypi niestety, ale materiały są naprawdę dobrej jakości, poza oczywiście Piano Black. Świetnie, że kierownica czy część deski jest z alkantary, co bardzo dobrze wygląda i pasuje do sportowego charakteru samochodu. Podoba mi się też układ, gdzie ekran jest ładnie wkomponowany i są bardzo ładne, czytelne, cyfrowe zegary. Tutaj dodatkowo mogą mieć biały oraz czarny motyw, co też ma swój klimat. Motywy są trzy główne, jeden taki klasyczny okrągły i dwa takie bardziej komputerowe. Dodatkowo możemy przesuwać nieco zegary i wyświetlić na przykład na środku komputer pokładowy albo mapę.
Drugi ekran niestety nie działa już tak świetnie, bo łapie jakieś takie delikatnie przycięcia i opóźnienia, co nieco denerwuje. Chociaż bardziej wkurzały mnie te dedykowane przyciski do zmiany trybów jazdy, które czasem po kliknięciu nic nie reagowały, trzeba było klikać ponownie. Na szczęście na kierownicy są dedykowane przyciski, które możemy zaprogramować i tam ustawić sobie swój tryb jazdy, dzięki czemu nie trzeba używać tych dotykowych przycisków na środku. W ogóle pod tymi dotykowymi przyciskami jest jeszcze trzeci ekran, niemal tylko od klimy. Niestety, to jest ekran, a nie fizyczne przyciski i może i to wygląda nowocześnie, a te przyciski mają duże grafiki, ale jakoś tak te fizyczne pokrętła, co kiedyś były w Audi, były dla mnie wygodniejsze i ładniejsze. Dobra, to jeszcze schowki i zaglądamy pod maskę. A pod maską 4.0 V8 Biturbo, 630 koni oraz 850 Nm, czyli dokładnie to samo co w RS6 Performance, bo tam jest dokładnie ta sama moc i ten sam moment. I tak ten silnik brzmi. Silnik jak to silnik. Nowe konstrukcje, nawet V8, nie brzmią nadzwyczajnie, ale w RS6 miło, że przygazówki telepią całą budą. To lubię. W tym aucie to brzmi wydech i to jest coś pięknego. I ładnie słychać, kiedy są klapki otwarte, a kiedy zamknięte, bo na otwartych od razu wydech jest głośniejszy i są nieco wyższe obroty. Ale auto nawet na zamkniętych brzmi moim zdaniem super, jest taka fajna chrypka, no posłuchajcie sami.
No jest kocur. Naprawdę, brzmi obłędnie jak na auto z 2025 roku. Piękna sprawa. Ja oczywiście dodatkowo jeździłem z położoną tylną kanapą w kabinie, żeby ten dźwięk się jeszcze lepiej niósł w środku. Mam też wrażenie, że dźwięk może być delikatnie podbijany w kabinie, ale jest to tak zrobione i w taki sposób, że nie sposób to rozpoznać. Pomimo tej samej mocy, auto jest delikatnie szybsze, bo setka powinna być w 3,3 sekundy, gdzie Performance robi w 3,4 sekundy, a zwykły RS6 w 3,6. Z tym, że tam jest tylko 600 koni. Pora więc sprawdzić odmianę GT. Równe i powtarzalne 3,2 sekundy, czyli szybciej niż deklaruje producent. I co ciekawe, to jest dokładnie ten sam czas, jaki wykręcałem wersją Performance, którą testowałem w zeszłym roku. Co więcej, czas od 100 do 200 na godzinę również jest taki sam i wynosi około 7,7 sekundy. Prędkość maksymalna wersji GT to 305 km na godzinę i jest to nadal prędkość ograniczona komputerowo. Dla zwykłego RS6 ograniczenie to 250, a dla Performance 280, z tym, że każdy z nich może dokupić pakiet i możemy też mieć 305 na godzinę. No jest szybko. Ale co ciekawe, reakcja na gaz nadal w GT jest lekko opóźniona i to pomimo tego, że podobno skrzynia została lekko przeprogramowana i auto nadal ma dużą turbodziurę, gdzie poniżej 2000 obrotów bardzo mało się dzieje. Jest zwłoka, czy tam lak na skrzyni, ale jak już zredukuje, to idzie jak wściekłe i do tego cudownie brzmi. No piękna sprawa. No i najważniejsze, jak to auto jeździ. O mamo, to jest przepaść w porównaniu do zwykłego RS6 z pneumatycznym zawieszeniem albo i z adaptacyjnym. Na początku roku byłem na torze Silesia na Audi Driving Experience i miałem możliwość jazdy RS6 Performance, a następnie RS6 GT jedno po drugim, czyli dwa różne zawieszenia. A w zasadzie nawet trzy, bo RS6 były dwie, jedna była z pneumatyką, a druga z adaptacyjnym. A w GT, tak jak mówiłem, jest gwint.
I tu od razu dodam, że w tej sztuce jest gwint, ale zamawiając GT można było też wybrać pneumatykę albo adaptacyjny. I w RS6 Performance zarówno z pneumatyką, jak i adaptacyjnym czuć było, jak auto się przychyla na zakrętach czy na dohamowaniu i przyspieszaniu. Podczas gdy GT był sztywny i przyklejony oraz, co mnie najbardziej zaskoczyło, jeszcze bardziej zarzucał tyłkiem, czyli zaczął być mocniej nadsterowny niż podsterowny, z czego Audi zawsze słynęło. I Performance też tak potrafi, ale GT robi to jeszcze bardziej. A to zasługa zmiany tylnego dyferencjału, który jest teraz zmodernizowany i faktycznie czuć, jak nieco mocniej faworyzuje tylną oś. No coś wspaniałego, chociaż nadal uważam, że RS6 nawet w odmianie GT to nie jest sportowy samochód na tor. To auto waży ponad 2 tony. Dlatego też niezbędne są ceramiczne hamulce, które w GT są w standardzie i które pozwolą wyhamować tego klocka znacznie sprawniej i pewniej niż na zwykłych hamulcach. W szczególności hamowanie z dużej prędkości na autostradach będą krótsze i pewniejsze na ceramice. Jest tylko jeden albo i dwa minusy, które tyczą się zawsze ceramiki. Ta, jak jest nierozgrzana, pracuje nieco inaczej i trzeba o tym pamiętać, żeby te pierwsze hamowania były nieco mocniejsze oraz potrafią hamulce piszczeć. I tu w GT czasem mi piszczały, a czasem nie. No ale tak jak mówię, tak się zazwyczaj zachowują ceramiki. Ale abstrahując od wagi, to jazda RS6 w wersji GT jest niesamowicie przyjemna i sprawia ogromną frajdę. Po pierwsze wygląd, po drugie dźwięk, po trzecie osiągi, a po czwarte prowadzenie. Ta kombinacja powoduje, że my nie chcemy z tego auta wysiadać. No ale niestety musimy, bo auto jest spragnione. Oj, jest. I do tego GT powinien pić raczej 98 oktanów, a nie 95. Co więcej, z tego co widzę w specyfikacji, to odmiana GT, w przeciwieństwie do Performance, nie ma układu miękkiej hybrydy, więc to spalanie może być delikatnie wyższe. Chociaż przy V8 zawsze jest wysokie i w GT zejście w mieście poniżej 20 litrów jest dość ciężkie, no chyba że macie dużo samozaparcia, tak jak ja raz miałem. Z Ursynowa w Warszawie do centrum, do salonu Audi, czyli około 10 km, i jechałem jak najekonomiczniej się dało i udało mi się wykręcić 13,2 litra przy średniej prędkości 23 km na godzinę, bo trafiłem też na 8-minutowy korek. Moim zdaniem fantastyczny wynik jak na taką moc i na takiego kloca. Ale nie sądzę, że ktoś ma jeszcze na tyle silną wolę, żeby tak jeździć, bo auto kusi. Kusi dźwiękiem i to jest też ciekawe, bo wcale nie trzeba deptać maksymalnie, tylko ten bulgot jest fajny, nawet jak trochę mocniej naciśniemy. Ach, cudo.
Na trasie przy 120 miałem zużycie około 10 litrów, a przy 140 12, co i tak uważam za bardzo dobry wynik. Bak paliwa ma 73 litry. No i teraz znowu dochodzimy do ceny, bowiem RS6 GT kosztuje, czy tam startuje od niemal równego miliona złotych. A raczej kosztowało, bo ten ograniczony do 660 sztuk samochód limitowany został od razu wyprzedany, a w Polsce sprzedało się 17 sztuk. Z tego co zauważyłem, to na polskich portalach aukcyjnych są wystawione nowe auta z niemal zerowym przebiegiem, ale cena jest już o 200 tysięcy złotych wyższa i kosztują 1 200 000 złotych. Z tym, że tam też były doklikane dodatki, bo do GT, tak jak wspominałem, można wziąć na przykład pneumatykę, szklany dach i tak dalej. Dla porównania, zwykły RS6 startuje od 657, a RS6 Performance od 692 tysięcy złotych. Oczywiście w podstawie, bo do Performance trzeba doklikać większe koła, hamulce ceramiczne i parę dodatków i wtedy cena wzrasta o 120-130 tysięcy złotych i mamy około 820 tysięcy złotych. Nadal o jakieś 200 tysięcy złotych taniej niż odmiana GT. Co więcej, słyszałem, że w Audi da się zamówić zarówno malowanie, jak i te koła takie same jak w GT, więc wtedy można mieć bardzo podobne auto. No ale nie o to chodzi w wersjach limitowanych. Zresztą i jedno, i drugie RS6 jest genialne. A czy RS6 GT to najlepsze nowe RS6? Bezapelacyjnie. Jest szybkie, jest piękne i dzięki gwintowanemu zawieszeniu i nieco innemu tylnemu dyferencjałowi prowadzi się świetnie, jak na ponad dwutonowego kloca. Do tego kozacko brzmi i jest całkiem praktyczne, o ile pominiemy, że nie możemy oficjalnie nic nim ciągnąć. Tak, tutaj nie da się dokupić haka holowniczego, a do RS6 czy RS6 Performance da się. To auto jest też absurdalnie drogie i nie da się go już kupić jako auto nowe, chociaż tak jak mówię, na portalach są nowe samochody, tylko nie da się ich skonfigurować. Ale nie martwcie się, jak nie uda Wam się kupić wersji GT, to możecie kupić wersję Performance, która jest niemal tak samo dobra, a pod pewnymi względami nawet i lepsza. I też świetnie brzmi, i też jest tak samo szybka, tylko minimalnie gorzej się prowadzi, ale nie oszukujmy się, RS6 nigdy nie było autem torowym. Ale i tak, szacunek dla Audi za odejście w takim stylu. Odejście, bo nowe RS6, czyli to, które będzie następne, nie będzie już prawdopodobnie tylko spalinowe, tylko Audi pójdzie drogą BMW i zrobi RS6 hybrydę PHEV, czyli PHEV, czyli pewnie też będzie to V8, ale już wspomagane silnikami elektrycznymi, co łącznie pewnie da nam jakiś miliard koni oraz pewnie miliard kilogramów masy. No ale cóż, tym smucić się, albo może i cieszyć, będziemy przy okazji premiery nowego RS6. Teraz cieszmy się, że nadal w ofercie jest obecne RS6, które jest świetne. Cześć!